Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj sobotę, trzydziestego pierwszego maja. Posłuchajcie fragmentu z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, miłość niech będzie bez obłudy. Miejcie wstręt do złego. Podążajcie za dobrem. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Nie opuszczajcie się w gorliwości, bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją, w ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Zaradzajcie potrzebom świętych, przestrzegajcie gościnności. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie między sobą jednomyślni. Nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Dzisiaj święty Paweł w tym liście mówi: bądźcie płomiennego ducha. Co zrobić, aby nasz duch płonął? Co zrobić yy, wtedy, gdy coś w nas zgasło? Co zrobić, jeśli coś w nas się wypaliło? Trzeba iść tam, gdzie ten ogień płonie. Trzeba iść do Jezusa i dać się zapalić. Trzeba iść przed Najświętszy Sakrament. Jeśli doświadczasz jakiegokolwiek rodzaju wypalenia, to idź do źródła, które nigdy się nie wypala, które nigdy nie gaśnie. Idź do Jezusa. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.